Siema, tu znowu ja i miałem w sumie jutro zrobić ten filmik odpowiadający użytkownikowi FIFA Coins, ale postanowiłem, że to zrobię dzisiaj. I po pierwsze chciałbym po prostu, żebyście przestali hejcić na siebie nawzajem w komentarzach, czyli jeżeli ktoś ma takie zdanie i ktoś popiera mnie, to nie mówcie, że on jest głupi i odwrotnie, czyli jeżeli ktoś popiera FIFA Coins i nie mówcie, że po prostu każdy ma własne zdanie, tak? Ja liczyłem się, że w komentarzach będzie połowa na połowę, albo nie wiem, więcej dla mnie, czy więcej na drugą stronę. Ja się z tym liczyłem i naprawdę po prostu nie jedźcie na siebie nawzajem. Każdy musi mieć własne zdanie i przechodzę do tego, co chciałem powiedzieć. Tak więc, od czego by tu zacząć? Może od tego, że bardzo rozbawiło mnie to, że gdyby nie trainerowcy, z którymi tam nawiązałem współpracę, nie miałbym nic. Otóż bez trainerowców na początku FIFA, oczywiście tego nie mogę teraz udowodnić, no bo kto tam będzie się cofał do FIFA 12 do października, miałem ponad pół miliona coinsów w połowie października. Ktoś może w to uwierzyć, ktoś może w to nie uwierzyć, wiadomo jak jest. I jeżeli dojdzie do FIFA 14 już niedługo, za 2 miesiące, wtedy przekonacie się, że naprawdę Kamyk potrafi grać w Ultimate Team, potrafi się wymieniać bez trainerowców, a zobaczymy, jak poradzi sobie FIFA Coins bez kupowania coinsów, tak? Może poradzi sobie bardzo dobrze i tego życzę, bo też w tym filmiku nie chodziło o to, żeby wjechać na tą osobę, która tam robi, bo dla mnie on robi słabe filmiki i ja to powiedziałem. Chodzi mi o widzów, których przyciąga bardziej, coinsy ich przyciągają, niż dobre filmiki. I tutaj miałem, głównym celem moim było to w filmikach, żeby to powiedzieć, że to mnie denerwuje strasznie, że ludzi przyciągają coinsy, konkursy, możliwość czegoś wygrania, niż tak naprawdę dobry content. I na przykład niektórzy, znam ludzi w Fifacie, którzy mają mniej widzów o wiele, mają kilkadziesiąt, kilkaset, nie mówię o tysiącach, bo mój kanał dla mnie rozwija się bardzo dobrze. W przeciągu ostatniego miesiąca miałem ponad 1200 subskrypcji. Jest to mnóstwo na tak mały kanał. No i znam dużo osób mniejszych kanałów, które po prostu dla mnie osobiście robią lepszy content i o tym chciałem wspomnieć. Jeszcze tam była akcja, że podobno oni nie sprzedają coinsów na pececie. Z tego co wiem, sprzedają, ale nie udowodnię tego teraz. Jeżeli oni odbiją piłeczkę i powiedzą, że nie sprzedajemy w ogóle, no to po prostu, <laughs> no to musicie im uwierzyć, tak? No bo ja już nie będę robił kolejnego filmiku, nie ma takiego sensu. Kolejną sprawą odnośnie tego filmiku, echa tego filmiku jest to, że bez sensu hejtować następny filmik tej osoby lub mój. Jeżeli ona wrzuciła już następny filmik, w ogóle nie nie mający nic wspólnego z tym poprzednim, to po co dawać łapkę w dół? Dajecie za content, który ona przedstawia. Czyli jeżeli ja teraz wrzuciłem niedawno tę Droga do miliona końców, to po co hejcić ten filmik? Nie rozumiem. Jeżeli już mnie odsubowałeś, to po prostu sobie idź. I tutaj nie rozumiem tego dokładnie i zobaczymy. Pewnie to jeszcze będzie przez jakiś czas się trzymało, że tam na początku 3-4 łapki w dół, ale tego było się spodziewać i to będą echa tej sprawy. Jeszcze coś chciałem powiedzieć. Aha, że przez tą sprawę obaj zyskaliśmy suby, bo on zareklamował mnie na fanpage'u. Tak, ta reklama była oczywiście to nie była reklama, to była kryptoreklama i po prostu doszło mi tyle subów, po prostu wyszedłem gdzieś na miasto na chwilę, wróciłem i miałem ponad 50 subów w godzinę, co mnie rozbawiło. Nie wiedziałem, co się dzieje, a później odkryłem, co się tak naprawdę stało. Kurde, o czymś nie zapomniałem. Wytłumaczyłem dlaczego, o czym ja dokładnie mówiłem w filmiku i że parę osób się nie ten. Wytłumaczyłem też, żebyście się nie hejcili nawzajem, każdy ma własne zdanie. I naprawdę zapraszam was wszystkich na FIFA 14 na moim kanale. To będzie coś, czego raczej nie znajdziecie nigdzie indziej, bo obiecuję wam, że tydzień, 2 tygodnie max po wystartowaniu FIFA 14, po wystartowaniu gry, czyli po 25 września, czy tam 27, czy 26, nie wiem dokładnie, będę miał 200 tysięcy końców, nie będzie wtedy trainerów jeszcze pewnie, mam nadzieję taką, mam nadzieję, że w ogóle nie będzie trainerów. Więc no, bądźcie ze mną do FIFA 14, zobaczcie wtedy, co się będzie działo na moim kanale. No a to by było na tyle i to by był koniec tej sprzeczki, chociaż nie wiem, czy tak to było można nazwać, ja po prostu wyraziłem swoje zdanie na pewien temat i jak ta seria się nazywa? Kamień filozoficzny. Raczej spodziewam się też rozdzielonego zdania w obydwie strony w następnych odcinkach, o których też będę wspominał. Tak więc to było na tyle. Trzymajcie się w sumie. W sumie to się trzymajcie, tak? Straciłem pewnie dzisiaj sporo subów, ale mnóstwo też doszło, tak więc witam nowych wszystkich na pokładzie. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie. Dobra, jeszcze dokładam coś do tamtego, co powiedziałem, bo obejrzałem i nie powiedziałem o jednej ważnej rzeczy, o tym, jak zostaję sponsorowany przez trainerowców. Otóż wszystko robię dla widzów i to były tylko pack openingi. Nie wiem, czy jakaś seria, może była jedna seria, gdzie nie było pack openingów z końców przez trainera danych, ale podobno ostatni mój sponsor to była też firma, tak więc no też musieli to robić legalnie i nie widzę tutaj Żadnego problemu. Wszystko jest dla widzów i po prostu ja swój kanał tak naprawdę czuję, że prowadzę od marca, więc dlatego nie było sensu wymieniać się w marcu, a teraz chcę po prostu tą serią, co puszczam, pokazać, że potrafię i że da się i bez trainerowców żyć. I z tym milionem coinsów zrobimy co też będziecie chcieli, czy będą to paczki, czy nie. Zobaczymy. Tak więc to było na tyle już na 100%. Trzymajcie się, do usłyszenia. Na razie.